A ostatnio oglądałem twój jeden odcinek na Nuke'u, to coś ci się z jakością audio kaszaniło, powiem ci.
Ale to chyba pierwszy mógł być, wiesz? Bo wtedy miałem bit, bitrate zły ustawiony.
Nie wiem, nie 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 wiem, który dokładnie, ale wiem, że coś się kaszaniło, bo był taki przeskok, że było on się tam chyba na początku było zajebiście, potem jakość spadła tam do, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt p powiedzmy, potem znowu chwilę było zajebiście i znowu na końcu taki trochę było kiepsko, nie?
No, no. No. Dobra, jest jeszcze jedna ten prawdopodobieństwo, że przejebali się za prawa autorskie i tam było wycięcie muzyki.
Mhm.
Jak tą muzykę wyciąłem, to trochę, wiesz, ucięło ten.
Aha. Aha.
Prima gramy.
Chyba, nie wiem.
Może być.
Ja ostatnio grałem Prima solo i mi nie zaliczyło, kurde, do, do wygranych trzech i tyle.
Aha.
Chociaż wygrałem na Nuke'u.
Dobra.
Ja muszę siedem dojebać.
O nie, dobra, przepraszam, zaliczyło, kurwa. Z wielką łaską.
<laughs>
Ale widzę, oboje macie trzy wygrane.
Kały jedne.
<laughs> Po trzy wygrane.
Oho.
No.
<laughs>
To, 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 kurde, ten Prime to taki dla mnie... Tak jak, kurde, dawniej, znaczy ten, teraz też są rangi, ale tak jak dawniej było takie spuszczanie się, że ło, ranga to jak masz globala, to w ogóle, a jedna trzecia kont to były smurfy na potęgę.
No. No stary, jak ja się na Faceicie męczyłem, żeby czwarty poziom wbić, masakra, nie? <laughs> Ale tu jest całkiem, no, jakiś zaniżony ten poziom.
No. Ja to Faceita s-, no mów, mów.
Już wczoraj graliśmy z gościem, co tam chyba czternaście K L u miał i wca-, wcale tak dobrze nie szło.
No.
Traina to z automatu trzeba zbanować.
No.
I co jeszcze banujemy? Anubisa?
Ja to, ja Anubisa jebnąłem. Jakoś nie mogę tej mapy zdzierżyć. Znaczy może za mało grałem na niej, dlatego.
Ten train no.
A, Boże, Anu-, A <laughs> Anubisa pojebałem z Ancientem.
Ten train nowy to.
<laughs>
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 O kurde, patrzę się ten, na Anubisa w głowie, Ancient kliknąłem odwrotnie. Znaczy, nieważne. <laughs>
<laughs> No to co? Nie wiem, ja to biorę Ancienta, bo jakoś tak.
A to już, ojej.
No nie wiem, nie czuję się pewnie na tym, ale...
Dobra. E, no spoko.
Mirage, klasyczek.
Pewnie po stronie Terra będziemy grali.
O kurwa.
Pewnie tak.
<clears throat> No moim zdaniem Terror jest łatwiejsze, ale ja się nie znam. Po, po, po stronie Terror gramy.
A jak?
Przewidziałem.
Wróżbita Matej, Maciej to przy tobie jest nikt.
<laughs> Ja mu
<laughs>
<chuckles>
tam ten, informację dawałem. <laughs>
Tak. <laughs> Przewiduję, że za rok będziesz starszy o rok.
A skąd wiesz?
<laughs>
<laughs> Ojoj.
To.
Oj, oj, same banie.
Ojojoj. Ojojoj, Wania.
O! O, ale że ty?
No, tam trzy strzeliłem. Fartem.
Dobra, zaraz będzie próba mikrofonu na czacie. Ciekawe, ile osób ma mikrofon.
Hello.
Hello.
O!
Hello, guys.
O! Jest lepiej niż wczoraj.
Wszyscy.
Uuu.
Yo.
Mamy mikrofony. Ty, może będzie nawet jakaś komunikacja.
Gdzie... Gdzie idziemy?
Nie wiem. Russian Tactic?
Nie, no może zagrajmy taktycznie.
No. Nie wiem, ja mogę spróbować zrobić szumu na A, a wy pójdźcie B. Na przykład.
Czyli Russian Tactic.
Okej, let's go B. Uh,
Na łoku, kurde.
shift, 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 shift. Bo teraz ten wykrywa to bardziej, wiesz, z daleka, nie?
Mhm.
No, poczekajcie, bo mam Mołotowa.
Tutaj na spokojnie. Let's wait. Sprawdzę dolny. A mnie wychylaj się za bardzo.
Dobrze, Saso.
Kurwa, czuję się profesjonalnie. Ej, a jest czyste? O nie.
Two A, two A. At least two A.
Chyba short jest. Idziemy?
Tak. Yeah, let's go. Watch out short.
O kurwa, łeb dostałem ładny.
C Z.
Dwóch kuchnia. Dwóch kuchnia jeszcze.
Dobra.
Aj, kuchnia. Mów spokój.
Not N G P.
Na, na czas go, na czas go. Geja. Uuu.
Good job.
Czterech!
Nice.
O.
I teraz tak na, na czacie, easy katka. <laughs>
<laughs> Ktoś umie smokować okno?
Ja niestety nie.
Okej. Dobra, wbijemy się tego mida na pełnej tam.
Ja mogę iść pierwszy, bo mam A K dziesiątkę.
Underground.
Sorry.
Śpi.
O! O, tak szybko?
Biłem jednego.
Easy katka!
Wow.
sześć zero, ładnie.
Mm. Let's try go away. I smoke jungle.
Jeden z nich rushuje czasami ups. Someone pushing ups sometimes.
Chyba się udało. Na blisko. Too close in left corner.
Co, co smokowałeś? C T?
E, dżunglę, dżunglę. Po, po...
Stairs.
Stairs dead.
Zjebałem.
Na schodach jest po głowie. Ej, connect.
On
Jungle. And con.
Oho.
Connect and jungle.
No, było blisko.
Prawie się, się udało.
zginął. Tamten zginął.
Spalił twoje zwłoki. Czek.
No tego jednego brakowało, żebyś zabił.
No, a wiesz co, poniosło mnie trochę, jak wskoczyłem, to nie mogłem opanować full auto.
Hmm.
<laughs> I strzelałem nad gościem.
Ja pierdolę.
Oj tam. Let's go B.
Full auto ze strzelby.
<laughs> Oj.
Mhm.
Nie zmieściłem się w ścianę.
Patrzę Andera, czekam coś.
Nie zaskoczył?
Zeskoczył i zabił.
Short. Dobra. Idziemy, idziemy.
Jest pod tym, pod balkonem. Kurwa. Za sajtem.
Mhm. Tu short uważaj.
Dwóch. Mam mało.
Two short, both short.
cztery H P mam.
A ja dziewiętnaście.
O kurwa.
<laughs>
Uuu.
<laughs> O nie.
Dobre, dobre.
<laughs>
Dobrze, że to nagrywasz.
No.
<laughs>
<laughs>
Bo nikt by ci nie uwierzył.
To.
No.
No. Akurat wyszedłem, jak gościa ten granat wyciągnął, nie rzucił.
Green, do you want?
Co?
Thanks, mate.
Okay. Akurat wysiadłem, jak gościo granat wyciągał, nie? Nice. Short, short, short.
On. On dead.
Wyszedł.
Kurde. Muszę znowu skoczyć.
Nie wiem, gdzie jest.
Nie wiem. E, czekajcie, w apsach go nie ma.
No, jest to właśnie bardzo...
Bo... Bo go tu nie ma. <laughs>
Z, jed z jednego z B zabiłem tylko.
A, jest. Patrz, będzie kosa. Co tam się odwala? <laughs> Co to tam się działo?
Nie wiem, gościu po prostu tak kitrał się o tutaj tak.
<laughs>
Nie wiem, co mu, odje- co mu się odjebało.
No tak właśnie patrzę, że nagle się te, te kropki te nałożyły.
Ej, czekaj, to myśmy, to myśmy ostatnio grali?
<laughs>
To się odjebało?
No.
Czekaj, czy to coś było z nożem? Nie.
Nie wiem, ale wczoraj gość <laughs> pewnie z Zeusa nie trafił i się też tak...
O! Oj, wystraszył się Patryczek.
No nie! <laughs> O no. <laughs> Zapomniałem, zapomniałem, że skoku nie mam na scrollu.
No mi dał left side. Sorry. Short jeden.
Mhm.
O kurwa, biało.
Dobra, w okno też nie, w okno też nie trafił.
Uuu! Jeden spider, ramp. Jeden ma mało, jeden B.
Samochód kar. O nie!
Jeden A.
<laughs> O nie! Ej, pomóżcie mi tu B.
On ma mało. No.
Gość, <laughs> akurat gościa widziałem przy samochodzie i tak celownik przeniosłem tam nad samochód i akurat skoczył, a ja strzeliłem, nie? I banie wyłapał.
Powiedz szczerze, że to był aim log, a nie.
<laughs> Nie mam, nie mam takich rzeczy.
Mhm. Mhm.
Kazachstan, Aimware.
<laughs>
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 Let's go, ej. Oni grali eko teraz jak coś, ale takie niepełne, bo z diglami niektórzy grali.
Nie. I na P M A. Może być tak.
Może być tak.
Toilet.
Coveruję mid i czysto.
Za smokiem jest.
Last short, last short.
Mid. A nie.
Short.
Dobra. Jak zabiliśmy na szorcie.
Na B był. A, sorry.
Ale to był za smokiem tam na C T.
I don't know.
City, city.
Właśnie.
Sorry, mate.
City, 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 city.
Jest.
No.
Oho.
Fucking lucky man.
Wow.
Wow, co to za jakiś...
<laughs>
Co to było?
Nie wiem.
Prawie, prawie to wygrał.
dwadzieścia siedem.
Ale ilu zdążył zabić chłopak?
Czterech.
Czterech. <laughs>
I co? I what?
<laughs>
Teraz cytując klasyczka z, ze stand-upu, ile?
Dobra, teraz mi się smoke na shorta udał. Przypomniałem sobie, że skok mam na spację, a nie na tym. O, chyba źle.
Skok na spację?
No, bo miałem na scrollu
No.
Heretyk.
i czasem ten, przejechałem, bo strasznie czułego scrolla, nie? I potrafiłem podskoczyć.
No. O ty kurwa. Pushing mid.
Leży.
U?
O kurwa.
Co to było?
O, nice.
Ej, to może ty masz Kazachstana i mur.
Co?
Może ty masz Kazachstana i mur.
Up.
Takie, takie banie siadają.
Eee. Co ty tato?
At least half H P. Could you get A V P under, under, under?
Oh, sorry. I can drop you.
No problem, I got money.
Uh,
Ja nie mam Kazachstana, ja się po prostu gościa wystraszyłem.
Thanks a lot.
mm.
Mamy gościa, który ma najwyższy rating i jest na samym końcu.
Jak?
Under.
Ale mnie spuszował ładnie.
Short. Nice.
W underze był, podniósł A K. One under. Upsy idzie. W upsach jest.
Holy fuck. Monsters. You're alone.
O kurwa sierota, że go nie trafił.
Two left. Ej, czemu wy tam zginęliście?
<laughs>
Clutch or kick, bro.
<laughs>
Klaczor gay, a nie to. <laughs>
<laughs> Yeah.
No.
<laughs>
I can't clutch, but you, you, you can pick me if you want, brother.
No.
No, it's joke. <laughs>
I'm not, I can't clutch.
Olej! Bo ja człowiek, mi się dało, że gość się czaił na kosę, jak nic.
No. A czemu my tam zginęliśmy? W sumie nie wiem.
Hmm?
Dobre pytanie.
A, w underze mnie spikował.
Teraz próbuję swojego szczęścia z piku na, na midzie.
O, darmowa wupa będzie. Dobra, czekaj, cofam.
<laughs> Czekałem. Czekałem.
No widzę, Marcinku, i ty ładnie grasz dzisiaj.
Eee.
Nie, nie widziałem, żeby ktoś przeskoczył ten dżunglę czy kono.
Oni nie skoczą. Oni w sajcie czekają, wiesz?
Short one.
O. Okej.
Two B.
White orange.
To be or not to be.
On powiedział to be. Short.
Przyszło.
On close.
O nej.
Ja mój Boże.
Clutch or gay.
Jeden ma mało. Kładź nasz.
O, jest, w kuchni siedział, wyskoczył na side. Chyba...
O mój Boże.
Fuck.
Kurde, miała być darmowa A W P, a przeżył najdłużej, no.
Dobra. E, smoke na C T. Smoke C T, smoke stairs, smoke jungle, I smoke jungle and let's go A.
I could try to smoke city.
Ja nie umiem.
Okej, I smoke jungle.
Ja idę na mida.
No, ten zawsze. Ej, Kamilek Steinbach, pamiętacie? Nie kłóćcie ze mną, to ja tu jestem pozerem, to ja tu wymyślam taktyki.
No.
<laughs>
Tak.
Okej, let's go.
Nie chcą wyjść na mida, ej.
Jungle.
I got city.
Był short. Jest short.
Wyszedł z shorta.
O. No.
Short.
Kon, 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 kon.
Stairs. Kurwa, na schodach jeszcze jeden.
Jeden ma mało. O. Drugi na ciebie.
Smoke, in smoke. Co? Nie, kurwa, nie przegrajmy tego. Dobra, wygraliśmy chyba.
A może nie, może czasu może mu braknie. Chyba, że ma defa.
O.
Ej, ej.
Jest. O kurde.
Mhm. Hmm, hmm, hmm.
Może szybkie B?
Easy win.
Yeah, we are A V P, brother.
Let's go B.
Window right side.
Connector.
O kurwa, spaliłem się. W oknie żem się zablokował, kurwa. Z kuchni.
Pass A.
Ja patrzę shorta.
Never mind.
Kitchen.
Yeah.
Już Moli już rzucił, kurwa. O.
Huh. Ale statystyki kręcę.
No bo odcinek, nie?
Nie, właśnie jak nagrywam, to się stresuję, nie?
<laughs>
<laughs>
I zawsze później z demek to sobie brałem. Teraz widzę, co, jakie zmiany nastąpiły.
Niger.
No a czysto so far.
B step.
Nice.
One more.
Two more. Car first. Side now.
Yeah.
Back side last one. Car.
Nice. Okej. Mm.
Czyli co, jeszcze trzy rundy i po robocie?
No.
Mhm.
Co biedacki mecz. Kurde mać. Nie mogłeś zostać trzynastu?
Dobra, jeszcze nie mów hop, bo ten Falcons grało z Vitality, nie?
Znaczy nie.
I przejebali ten mecz, właśnie wygrywali chyba dwanaście, dwanaście trzy, nie?
Było tak, no.
I tam ci comeback zrobili.
No.
Znaczy wiesz, nie o to chodzi mi, że, że szybko, tylko że no bardzo mało dali, nie?
Mid?
<clears throat> One left.
Sorry about the flash for you.
Okej. Bo mid, mid.
Hey, hey, palace one.
Ups, pulse.
Zepsuł ci strzał. Stajcie. O.
Mid last.
Last mid slow H.
Mid, mid, mid. Na prawo był u góry.
Right side.
Na krześle.
Mój Boże.
Take M four behind you.
Jezu, ale się przestraszyłem, że to przegramy.
M four at your feet.
M K za tobą, E. E.
Nie?
<laughs>
M K była za tobą.
Za późno. Nie spojrzałem akurat. Patrzyłem na jeden drugi monitor.
Dobra, idę B. Hej, Gubi.
Powiedz szczerze, że się zesrał po prostu.
<laughs>
To wcześniej, nie, nie, to przed meczem.
<laughs>
<laughs>
A, raz nikogo nie pójdzie mi da, ja pierdolę.
O!
A lodowej.
Rampa, rampa. Ty już zginąłeś?
<laughs>
Olaj. O kurwa.
Czekaj, czekaj, jak to było? Czemu ty tam umarłeś z tym scoutem?
Ej, ale ja nie spodziewałem się, kurwa, że zginąłeś, wiesz? Ja dalej sobie patrzyłem rampę.
<laughs> Przyznaj się, że się zesrałeś.
No, <laughs> wystraszyłem.
<laughs>
W smoku jest paka, nie?
Tak.
O.
I pałac.
Kurde mać.
That's right.
I co żeś Ezio tam mówił, kurde? Że łatwy mecz, jeszcze trzy rundy?
Dwie, dwie muchy na suficie.
One echo, we need one echo.
Dwie muchy na suficie ubijam.
Maybe A push? What do you think?
Ramp, rampuś.
Ja.
Weź, masz najwięcej siana, kup najda. Dobrze. Nie idą, a.
Kurwa.
Idą midem.
Mid. Midelot?
No i chuj.
Biegniemy, biegniemy.
Mit, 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 mit.
Biegniemy za żabą.
Rare kumkum, skurwysyny.
Maybe back A, guys. Maybe my short flash.
Jeden po głowie jest za pięćdziesiąt.
Bo bani są tam. Okej.
Jeden minus sześćdziesiąt, drugi minus pięćdziesiąt, ale co z tego?
A nie, jednak nie. Już tak wyglądało, że był po bani. Dostał za trzydzieści.
To ja sprzedałem dwie banie, ale co z tego?
Dobra, oni mida chodzą. Odpuszczamy mida. Trzeba coś na tym midzie zrobić.
Znaczy, no to...
No to jak trzeba coś tam
Żaba, A W P. Żaba, A W P i namida.
No ja ci ten... W, a ja ci z konektora przypatrzę.
Ezio, dawaj. No i legnij na tego mida.
Dawaj go!
Czemu?
Dawaj go.
Jak we dwóch tam poszliście?
Ja poszedłem po A W P. O co ci chodzi?
Dwóch tam jest, dwóch tam jest.
Mid, za smokiem.
Kur... Ej no, halo?
No. A wupa.
Kurwa, dwóch tam jest. Jak on nie zabiłem go?
Kalaszek tam jest gdzieś.
Ajajaj. Znowu musimy jako grać. <laughs>
Kon. O kurwa. Ammo mi brakło. A, ja jednego zabiłem. Super.
Okej, nie.
Jeszcze raz Ezio. Jeszcze raz się Ezio odezwiesz, kurwa, że coś łatwo idzie.
<laughs>
Jeszcze raz, kurwa.
Dobra, spróbuję szybko do Undera przeskoczyć.
Dobra, ja ci rozbiję.
<laughs> Ja się rozbiję, ale nam idzie.
Na...
<laughs>
Nie, ja ci rozbiję tą kratkę, nie?
No.
No, zdążyłeś.
Udało.
<laughs>
One more under. One under. Under. Nice!
O, ale żem odjebał na tym idzie, widziałeś to, kurwa?
Znowu podskoczyłem.
Ah.
Złapałeś czy nie?
Nie, za, za słabo.
Kur...
Hej, musimy grać na eko, ja nie kupuję.
No problem.
pięć siedem i jazda.
Ale widziałeś, że pięć siedem dwóch zabiłem.
No, to jest, to jest
pięć siedem jest dobrą bronią.
No.
no, zajebisty pistol moim zdaniem. Proszę i A. Dużo A.
O, mida odpuścili.
A to nie pikujcie tam.
Patrzę apsy.
Let's go, let's go, ej, orange.
Paka.
One more.
Apsy czysto. Jak na ten moment.
A paka tu jest.
Paka leży.
Dobra.
Ostatni rampa.
That's
Tetris. Tetris, Tetris. Oj, nice.
Uhuhu.
Prawie comebacka zrobili.
No.